Potrafiłem iść o dwudziestej pierwszej godzinie spać, po to, żeby wstać o pierwszej czy pierwszej trzydzieści, czy czasami o drugiej w nocy, żeby do dziesiątej rano tłuc tutoriale na YouTubie, albo jakieś tam, e, wiesz, na forach jakieś i tak dalej. No jak patrzę na to z dzisiaj, mówię, no, no, no dzban, nie? Odklejeniec jakiś. No i faktycznie tak było, ale więc taki protip dla montażystów, którzy gdzieś tam zaczynają, jest taki, żeby nagrywać. I to nie mówię, że stricte komercyjnie, tylko nagrywać swoje rzeczy, swoje jakieś vlogi zwykłe, których nawet nie trzeba gdzieś tam publikować, tylko nawet dla sportu, dla techniki, dla treningu, nagrywać coś, co później właśnie będzie po prostu montowane przez tą osobę i może gdzieś tam wpychane do szufladki, może kiedyś, nie? Albo po prostu do szufladki, która z perspektywy czasu będzie taka, że otworzysz ją i powiesz, ty, no trzy lata temu zmontowałem taki filmik, co to w ogóle jest, nie? <laughs> I ja z perspektywy jakby czasu widzę, że żaden, żaden, i to jeszcze raz podkreślam, żaden film, który wyszedł na kanale Kamila, nie satysfakcjonuje mnie w stu procentach. Jestem, można powiedzieć, że bardzo krytyczny do swojej pracy i nie ma tak, że w jakimś filmie czegoś bym jeszcze nie poprawił. Faktycznie, jeżeli zaczynacie coś, no to nawet jeżeli tego nie kończycie, zaczynajcie nowe rzeczy, bo w końcu przyjdzie taka nowa rzecz, którą zaczniecie i się wkręcicie w to tak bardzo, że stanie się to nieodłączną częścią waszego życia i life, lifestylem waszym, nie? Największe marzenie to jest chyba teraz e, zrekompensować mojej żonie to, ile ona poświęciła na to, żeby w momencie, kiedy ja pracuję, czyli jestem zamknięty w swoim pokoju, ona wychowuje nasze dzieci, zajmuje się naszym domem, więc chciałbym, żeby